Ja idę.
No jak on kurwa nie pada, no zero ma na B. Jebany spell duński. Nie wiem, gdzie te full auto idzie w tej jebanej grze.
A, nie pyknę. Ja nic nie zrobię. Dżungla. Ładnie.
Leży?
No lecę już do was.
Oj chuj.
Bardzo ci polecam ogólnie. Taka Gomora polska.
Okay. Obity. Oj, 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 oj.
Kurwa, Roman po farmie.
Maybe.
I rzuć tego flasha jeszcze.
Wchodzimy?
No go.
Wziąłem na okno i flashuję.
Cio, cio, cio. Jest długa jeden. Ja go puszczam, cisza.
O kurwa.
Puszczam go na długiej. Dwóch leży.
Nice.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Doładowując z kodem Uniwersum masz szansę dostać prezent w postaci skina. CSGO Skins oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne eventy, które co jakiś czas strona organizuje dla graczy. Dodatkowo na stronie możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Sprawdź link w opisie, użyj kodu Uniwersum i odbierz darmowe 2 i 10 zł oraz plus 10% do depozytu. Aktualnie trwa giveaway. Doładowując z kodem Uniwersum masz szansę wygrać epickie skiny.
Chodzę ikonem.
Po głowie jest kurwa kona, nice.
Nice,
Wow, życiówka.
A życiówka, chłopie, kurwa, takich highlightów mam tyle, że...
Kurwa mać jebana w dupę, kurwa.
Apsy, apsy.
Dziady gace. Do przejebania to jest szczególnie, to ja wam mówię, skróć piwnie ktoś, skróć piwnie ktoś, babel skracaj piwnie. Ja już cofam pod B.
Ale kurwa bomby, ja pierdolę!
Teammate ci olali?
Jak oni nic nie odpisują poza treningami? Wiesz, jak u mnie w drużynie to wygląda? Jeden ma zmutowany telefon, w sensie, że powiadomienia, całkowicie. Jeden ma zmutowane powiadomienia od wszystkich poza swoją dziewczyną.
Ja pierdolę.
Jeden w ogóle praktycznie telefonu nie używa. Tak to jest, no.
To jak to?
Pecety, kurwa.
Nie wiem, kto weźmie Siuchego. Jak Siuchy wolny, to kurwa polski team klej z Siuchem i tyle, no. I spróbować jeszcze raz jako drużyna polska się dostać gdzieś. Bo Siuchy no z polskich igli, no to chyba Siuchy jest najlepszy, nie? Dobrego snajpera dopierdolić do tego, dwóch riflów zajebistych i z Polski. I może coś, jakaś Polska coś ruszy, kurwa, do przodu. Ale w Polsce też pieniędzy już nie chcą dawać, z tego co słyszałem. W sumie, no nie dziwne, że nie chcą dawać pieniędzy na Polaków. No bo inwestujesz, jesteś organizacją e-sportową, bierzesz sobie 5 gości z Polski, inwestujesz w nich pieniądze, nie wiem, opłacasz im wyjazdy, płacisz im pensję miesięczną i tak dalej, a oni ci kurwa w tier 3 grają. I wygrywają ci z turnieju 8000 zł. No to na chuj. A ja nie mówię, że Siuchy chce grać, tylko że fajnie by było, no, jakby Siuchy złożył drużynę polską, albo by się skleiłby polską drużynę ogólnie.
Top mid wyszedł gość. I no, dostał heada.
B1.
Chyba mam przejebane.
1B.
Leży. O.
1B.
Dolny.
Jeden jest pod longiem, czeka na skrót.
Oj. Jeszcze jeden dolny. Dolny, dolny.
Ostatni od longa.
Nice, Angela.
Ja pierdolę.
No chyba kurwa dobry był ten
Ej, znowu? Ej, ale znowu?
Ej,
Ostatnio też zajebałam Ace'a z tej P2000.
Gorn. 5 złotych.
Dzięki Gorn za 5 złotych.
Witaj Bartoszu. Czy mógłbyś do Gabena zagadać, żeby obniżył trochę cenę twojej naklejki, bo chciałem na M4 nakleić twoją naklejkę z Poki, ale 100 złotych trochę dużo, no ale jak trzeba, to trzeba.
No, stary, no. No nic nie mogę, no nic nie mogę na to poradzić, widzu, no naprawdę. Szkoda, ja miałem kiedyś ich ze 100, tak, były po 50 groszy, miałem ich naprawdę dużo, a teraz jest jak jest, jest jak jest. Posprzedawałem wszystkie jak były po 15 zł, bo mi brakowało do gierki. No i wyszło jak wyszło.
Magisk się może tego spodziewać, to na razie w ogóle nie jest zainteresowany prawą stroną. Oj, tutaj taki nieudany granat. Xantares już się pojawia na posterunku.
To jest, wyszedł.
Ta jest, W Tetrisie, no.
Tetris?
Tak, Tetris, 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 ta.
To on spalił Ja na razie nie pikuję, czekam aż wyjdzie.
Pikniemy razem może? Ja idę standard.
No dawaj, no.
Oj, leży.
O, no to dalej kitram się.
Gala, pałac B.
Kurwa, to odpuściłeś.
Oddane, kurwa.
No dobra,
Frajerska broń jebana.
Kurwa, kon wam wchodzi. Albo pod kona przejebał.
Bo to trzeba biegać, widzowie, widzicie?
Nie widzę go.
To trzeba biegać.
Daj tego digla. Dawaj digla.
On, czekaj. Masz to, masz to. Chodź, 3, 2, 1, 3, 4. O, widzisz, to trzeba biegać! Widzisz, jaka to jest
3, 4, wychyla z prawej strony,
Tego grubasa jednego w rajstopach tej Szwecji! Kurwa wyrwał!
Ej. Ej, Rush, Birasz.
Jak poznałem się z Pevorem? Jak poznałem się z Pevorem?
Ja pierdolę, przecież ja ciągle zapominam o tej scenie, nie? U mnie pół gry nie było widać dzisiaj.
Izak powiedział, że jest taki youtuber z CS-a i można by go wziąć do Emeritos. Ja powiedziałem, że pierdolę, żadnych obcych nie chcę w drużynie, kurwa, że jebem go.
Chodź bij.
A Izak powiedział, że spoko ziomek, a ja mówię, że w piździe to mam. Ale później jakoś się zakolegowaliśmy i ten, nie wiem w sumie.
Mam małe nastakowane w sumie.
Mogę wziąć za krzaki?
O kurwa, Godzilla, ty!
Obok nas? Obok nas! Obok nas! Idioto! Ty kurwo! Wyjebałeś mnie! Nie! Nie! Nie!
Mati, chowaj się, będę ich napierdalał! Tak jest!
Nie! Paweł!
Mów gdzie są! Mów gdzie są! Jestem Godzillą!
Zajebę cię!
Strzelają do mnie, ty! Mateusz, strzelają do mnie! Kurwa, czemu ta Godzilla idzie w tą stronę?
Pomóż mi pod tobą, typy! No dojeżdżają mnie, ty kurwo, Godzilla! No biją mnie, no zabij ich!
Walej! No walej, ale...
No pomóż mi, no ty jesteś rozjebany jakiś! Ciebie, ja nie gram z tobą więcej, kurwa!
Bańkę dali!
No to moja bańka, zabij ich przez bańkę! No wejdź tą bańkę, debilu! Nie, nie, to nie gram więcej z tobą, kurwa, po tym co odjebałeś.
Czemu bańkę dałeś?
W piątek, tak, tydzień temu w piątek byłem na siłowni i już kurwa coś było nie tak, słuchajcie. Poszedłem na siłownię, wiecie, na ławeczce byłem, trochę cardio porobiłem, trochę takich siłowych. Kurwa, ja mówię, ty, mówię do mojego trenera, Patryk, kurwa, mam takie zawroty głowy, że się wyjebie, nie? Mówię, on mówi, no może trochę za mocno z treningiem przycisnęliśmy dzisiaj, no bo taki ostry zrobiliśmy. I mówię, kurwa, możliwe, nie? Dobra, to później na spokojnie bieżnia i po tej bieżni, kurwa, też mam zawroty głowy takie mocniejsze. Mówię, kurwa, co jest, nie? Usiadłem, mówię, ty Patryk, kurwa, no muszę usiąść, bo się wykurwię zaraz na tej bieżni. A on mówi, no spoko, to już skończmy trening. Ja mówię, no lepiej skończmy. Mówię, żygać mi się chce, mówię, kurwa, jest nie za ciekawie. Chuj, przebieram się i kurwa, wychodzę z szatni, stary, wyjebałem się na ścianę, mówię, jakby nie było ściany, bym się wykurwił, nie? Ja mówię, on mówi, ty, no coś ci jest? Ja mówię, nie, no chyba nie, kurwa, mówię, no, po prostu ten trening mnie tak zmęczył, kurwa, wycisnął, nie? Że mówię, coś jest, mówię, kurwa, no i chuj. I potem już idę do domu i czułem się jakbym, kurwa, bo z buta byłem na siłowni, to mam tam z 2,5 kilometra. <clears throat> Jak wracałem do domu, to czułem się tak jakbym, kurwa, w łodzi podwodnej, kurwa, tak No nie wiem, tak dziwnie, po prostu musiałem tak trzymać fokus, żebyś kurwa nie stracił równowagi, nie? I dopiero mi to zeszło po kurwa 3-4 godzinach od treningu, było już lepiej. No i kurwa wiecie, poszedłem na badania wczoraj. Wczoraj byłem na badaniach właśnie, bo myślałem, że mi to przejdzie, że pierw miałem gorączkę w ogóle w weekend, rozumiecie? Myślałem, że jestem chory, ale no... Przeszła mi ta gorączka po 3-4 dniach, potem dalej było chujowo, jakieś... Mam takie zaćmienia mózgu, kurwa, jakieś dziwne, że zapominam rzeczy, pojebane akcje się dzieją, nie? Przy tej anemii.
Jadę do tego, do...
Nie, jeden do TV, poszedł chyba jeden under.
Jak tu się wskakuje?
Z kontrolem, Łukasz.
Top mid. Flash.
Kurwa, zaskoczyłem.
Jeden może
chcieli.
Jest mid, z paką.
No jeszcze raz, paca kontrol.
Kurwa, duszę przecież.
Paka, ale
spacja, potem kontrol.
I nie wiadomo.
Kurwa, dobra, jebać ten ticket.
Deto.
Nice, close, close, close. Jumping in. On the ledge. He's on top, on the ledge, on the ledge. Nice, man.
No nie wiem, no.
Wiedzą, że ten ekwipunek na ich koncie jest dużo
Ty, no nie wiem, co mam powiedzieć, kurwa. Znaczy, no kurwa, no to...
Przewagę, wiedzą, że ten ekwipunek na ich koncie jest dużo bardziej...
Ty, no... Ciekawa sytuacja, jak dla mnie. Idę, idę.
Jeden trzyma dorsy na łapie cały czas. Już side.
Jeden gala, po głowie gala.
Ale flika dałem.
Wiecie, no fajnie było, gdyby to starczyło, nie? Ale no zobaczymy. Zobaczymy. Ja nie mam zielonego pojęcia, co dropnie. O kurwa, pierwsza skrzynka, co jest? Co? Co? Fioletowe byłyby najlepsze pod tym względem, że
Dwóch pałac. Do kogo psy je? Był. Był w sajdzie.
Dobra, raz, dwa, trzy. Dead mid. Dead mid. Mid, mid, mid. Woo! Kurwa! 5 rano to jest moja godzina, kurwa!